My dear Miss Elizabeth, my situation in life, my connection with a noble family of de Burgh, your circumstances highly in my favor.
Droga panno Elżbieto, moja sytuacja życiowa powiązana ze szlachetną rodziną de Burgh powinny świadczyć na moją korzyść.
You should consider.
Powinnaś zważyć, że możesz nigdy nie otrzymać innej oferty za mąż pójścia.
You cannot be serious in your rejection.
Nie możesz naprawdę mnie odrzucać.
I must attribute
Chcesz jeszcze bardziej rozbudzić moją miłość, jak to czynią eleganckie kobiety.
in the usual manner of elegant females.
I assure you, sir, that I have no intention to seek the kind of elegance which consists in tormenting a respectable man.
Zapewniam, że nie interesuje mnie elegancja polegająca na zwodzeniu szanowanego mężczyzny.
I thank you for the honor.
Dziękuję za oświadczyny, ale absolutnie nie mogę ich przyjąć.
Accept them is absolutely impossible. My feelings forbid it in every respect.
Moje uczucia na to nie pozwalają.
Can I speak plainly?
Czy wyrażam się wystarczająco jasno?
Formally
Ależ jesteś urocza.
and I am when sanctioned by your excellent parents,
Jestem przekonany, że z zachętą twoich wspaniałych rodziców
my proposal
przyjmiesz moje oświadczyny.
will not fail of being acceptable.
Oh, Mr. Bennet, you are wanted immediately.
Panie Bennet, jesteś natychmiast potrzebny.
We are all in uproar.
Musisz przekonać Lizzie do poślubienia pana Collinsa.
Must not let Lizzie marry Mr. Collins, for she vows she will not have him, and if you do not make haste, Mr.
Ona przysięga, że go nie przyjmie, a jeśli się nie pospieszysz, pan Collins zmieni zdanie.
Collins will change his mind and will not have her.
I've not the pleasure of
Nie całkiem cię rozumiem.
what?
O czym mówisz?
Oh, Mr. Collins!
O panu Collinsie i Lizzie.
Lizzie declares she will not have Mr.
Lizzie mówi, że nie chce pana Collinsa, a pan Collins też zaczyna mówić, że jej nie chce.
Collins, and Mr. Collins begins to say he will not have Lizzie.
Well, what am I to do on the occasion?
I co mi do tego?
Seems a hopeless business.
Sprawa zdaje się beznadziejna.
Speak to Lizzie about it yourself.
Rozmów się z Lizzie.
Tell her you insist upon her marrying him.
Powiedz, że nalegasz na to małżeństwo.
Let her come in.
Niech wejdzie.
Lizzie! Lizzie! Your father wishes to speak.
Ojciec chce z tobą mówić.
Come here, my child.
Podejdź, dziecko.
I
Jak rozumiem, pan Collins ci się oświadczył.
understand Mr. Collins has made you an offer of marriage. It is true?
Yes, sir.
Tak.
Right, very well.
Ale mu odmówiłaś.
And this offer of marriage you have refused.
I have.
Owszem.
See? <clears throat> Right, well, we now come to the point.
Rozumiem.
Your mother insists.
Przejdźmy do rzeczy. Twoja matka nalega, żebyś przyjęła oświadczyny.
Is it not so, Mrs.
Tak, pani Bennet?
Yes.
Tak.
Or I will never see you again.
Albo nie chcę jej więcej widzieć.
An unhappy alternative is before you, Elizabeth.
Masz trudny wybór.
From this day, you must be a stranger.
Od dziś staniesz się obca dla jednego z rodziców.
Your mother will never see you again if you do not marry Mr.
Twoja matka nie chce cię widzieć na oczy, jeśli nie poślubisz pana Collinsa.
Collins. And I will never see you again.
Zaś ja nie chcę cię widzieć na oczy, jeśli to zrobisz.
Oh, Mr.
Panie Bennet!
Why, Charlotte, you do here?
Charlotte, co tu robisz?
I am come to see
Przyszłam do Elżbiety.
Mr. Collins.
Pan Collins oświadczył się Lizzie, a ona go odrzuciła.
Then I am very sorry for him.
Współczuję mu, choć nie jestem zaskoczona.
Though I couldn't say I'm surprised.
Jeśli się nie zgodzisz, nie chcę cię więcej widzieć. Panie Collins, proszę zaczekać.
Mamma's beside himself.
Mama się wścieka.
He says he won't stay another night.
On mówi, że nie zostanie tu dłużej.
I wonder, should I invite him to dine with us this evening?
Może zaproszę go do nas na obiad.
I do, do.
Zabierz go i nakarm.
Take him away and feed him, or he'll be in high dudgeon all morning.
Cały ranek chodzi obrażony.
Oh, Mr. Collins!
Panie Collins, rezygnuję.
Resignation is never
Rezygnacja nie jest pełna, póki obiekt uwielbienia nie straci całkiem w naszych oczach.
blessing denied begins to lose somewhat of its value in our estimation. Until tomorrow, then, madam.
Do jutra.
I take my leave.
Odchodzę. Panie Collins.
Lizzie, Jane.
What do you think?
Zgadnij, co się stało.
Mr. Collins has made an offer of marriage to Charlotte Lucas.
Pan Collins oświadczył się Charlotte Lucas, a ona go przyjęła.
And she's accepted him. Charlotte?
Charlotta?
Engaged to Mr. Collins?
Charlotta zaręczyła się z panem Collinsem?
Impossible.
Niemożliwe.
The fireplace in the great room at Rosings would be much larger than that.
A kominek w wielkiej sali w Rosings jest znacznie większy.
A fireplace of truly prodigious dimensions.
Doprawdy, zadziwiająco wielki kominek.
Why should you be surprised, my dear Lizzie?
Dlaczego się dziwisz, droga Lizzie?
Do you think it incredible that Mr.
Uważasz, że pan Collins nie może pozyskać względów żadnej kobiety, bo nie udało mu się z tobą?
Collins should be able to procure any woman's good opinion because he was not so happy as to succeed with you?
Charlotte, I didn't mean...
Charlotto, nie myślałam...
I was surprised.
Byłam zaskoczona.
But Charlotte, if Mr.
Ale jeśli pan Collins miał to szczęście, że pozyskał twoje uczucie, to cieszę się ze względu na was oboje.
Collins has been so fortunate as to secure your affections, I'm delighted for you both.
I see what you're feeling.
Wiem, co myślisz.
I'm not romantic, you know.
Nie jestem romantyczką.
I never was.
Nigdy nie byłam.
I ask only a comfortable home.
Chcę tylko wygodnego domu.
And considering Mr. Collins' character and situation in life, I am convinced that my chance of happiness with him is as fair as most people can boast on entering the marriage state.
Zważywszy charakter pana Collinsa i jego pozycję w życiu, jestem pewna, że mam takie same szanse na szczęście z nim, jak większość ludzi w chwili ślubu.
My dear Charlotte,
Moja droga Charlotto,
Cousin Elizabeth, you can see before you the happiest of men.
kuzynko Elżbieto, masz przed sobą najszczęśliwszego z ludzi.
Oh, Jane, it was such a humiliating spectacle.
Jane, to był taki upokarzający spektakl.
She knows she's marrying one of the stupidest men in England.
Wie, że wychodzi za jednego z najgłupszych ludzi w Anglii.
I never believed her capable of that.
Nigdy nie sądziłam, że jest do tego zdolna.
Lizzie, you do not make allowances for differences of situation and temper.
Lizzie, weź pod uwagę różnicę waszej sytuacji i charakteru.
Our cousin, Mr. Collins, is cleverest of men, perhaps, but he is respectable.
Nasz kuzyn nie jest może najmądrzejszym z ludzi, ale jest szanowany. Nie jest podły, a jeśli chodzi o majątek, to dobra partia.
He is not vicious. And as far as fortune goes, it is an eligible match.
Very eligible.
Znakomita.
You would never think of marrying a man like that simply to secure your own comfort.
Ty nigdy byś nie wyszła za kogoś dla wygody. Nie, ale ludzie są różni, Lizzie.
No, but Lizzie, not everyone is the same.
Dear Jane,
Kochana Jane,
I doubt that you will have to make a choice between marrying for love and marrying for more material considerations.
sądzę, że ty nie będziesz musiała wybierać pomiędzy małżeństwem z miłości a małżeństwem dla pieniędzy.
Though you may, perhaps.
To może ty będziesz musiała.
The staircase, I flatter myself, is eminently suitable for a clergyman in my position, being neither too shallow nor too steep.
Klatka schodowa, jak pochlebiam sobie, jest bardzo odpowiednia dla duchownego na moim stanowisku. Ani za stroma, ani za płaska.
Staircases I've ever seen, sir.
W życiu nie widziałem lepszej.
Now, at St. James's Court. Though it is nothing, of course, to the staircases in Rosings.
W pałacu St. James. Oczywiście nic się nie umywa do klatek schodowych w Rosings.
I say staircases because there are several, and each in its way very fine.
Mówię w liczbie mnogiej, bo jest ich wiele, a każda wspaniała.
And
A tutaj, jeśli pozwolisz, kuzynko Elżbieto, to będzie twoja sypialnia.
if you will permit me, Cousin Elizabeth,
Podczas twojego pobytu.
this will be your bedchamber while you are with us. And I trust that you will find it comfortable and convenient.
Mam nadzieję, że uznasz ją za wygodną.
Oh, indeed, it is a very pleasant room.
To naprawdę bardzo miły pokój.
Observe that closet, Cousin Elizabeth.
Spójrz na tę szafę, kuzynko.
What do you say to that?
Co o niej myślisz?
Well,
Cóż, czyż nie jest doskonale praktyczna i wygodna?
Is it not the very essence of practicality and convenience? Lady Catherine de Bourgh herself was kind enough to suggest that these shelves be fitted exactly as you see them there.
Lady Katarzyna de Burgh była tak dobra, że zaproponowała taki układ półek.
shelves in the closet.
Półki w szafie?
Happy thought indeed.
Bardzo wspaniałomyślnie, w rzeczy samej.
She is kindness itself. Nothing is too small to be beneath her notice.
To wcielona łaskawość. Nic nie jest dla niej nieważne.
Is it not, my dear?
Jest bardzo dobrą sąsiadką.
She is a very attentive neighbor.
Jadamy w Rosings Park 2 razy w tygodniu i nigdy nie musimy wracać na piechotę.
Oh, we dine at Rosings Park twice every week and are never allowed to walk home. Well, that is generosity itself.
To prawdziwa wspaniałomyślność, prawda, Mario?
Is it not, Maria? Now, her ladyship's carriage is regularly ordered for us.
Powóz jaśnie pani zawsze nas odwozi.
I should say one of her ladyship's carriages, for she has several.
Powinienem powiedzieć jeden z jej powozów, bo ma kilka. A teraz, Sir Williamie, chciał pan zobaczyć mój ogród.
And now, Sir William, you were kind enough to express a wish to see my gardens.